Cześć siemano, ja jestem Pogromca Ursusa i witam was w piątym odcinku samego na Bezludnej Wyspie. Jak widzicie, duże zmiany, a to dlatego, że to jest piąty odcinek, a nie czwarty właśnie. Spyta się, czemu nie ma czwartego? Ponieważ został mi usunięty, niestety. <laughs> Zgubiłem materiał. <laughs> Dobra. Ale co, no rozbudowałem tutaj, widzicie, były żniwa, niestety nie będziecie mogli zobaczyć, ale spokojnie, w szóstym odcinku już je zobaczycie. Planuję tutaj zrobić nowe, duże pole. I poprzednim się jeszcze nie nacieszyliście, a już macie nowe. Dobrze, tutaj muszę rozpakować moje bele, ponieważ jak przewijałem czas, to jakby nie brałem. Tutaj mi siła trochę się zbugowała, ponieważ ja pobrałem dwa mody, które dawały siłę. Potem to usunąłem, bo dopiero w trakcie nagrywania tam dalej się zorientowałem właśnie, że coś jest nie tak. Ale co tam, no postawiłem owce, w końcu mogłem wody dodać. Postawiłem szklarnię, jak tu widzicie. I postawiłem też silos. Piękny ten bizon. Przyczepa do niego za duża, jakby przyczepa była za wysoka na rurę. Tu powtarzam niestety, bo musiałem powtórzyć, bo był mały błąd. Ale cóż, no już jest faktyczny materiał, jaki miał być. Nie będę tego już wycinał. Przynajmniej zobaczyliście dokładnie już, o co chodzi ze szklarniami. I uwaga, ten teren będzie mocno rozbudowywany. Postanowiłem zwrócić tamtą poprzednią przyczepę, bo już była jak dla mnie za mała. I wypożyczyłem tą większą, o tutaj. Marki nie pamiętam, znaczy nie widziałem nawet. Ale tak, idziemy zebrać to, co się wyprodukowało, czyli nasze palety sałaty. Powiem wam, bardzo dużo jej się tutaj zrobiło, bardzo dużo. To jest jakby mój punkt zarabiania pieniędzy. Za niedługo sobie wgram moda na ulepszenie fabryk i zrobimy to, co, jeśli oglądaliście Czarnego Pana, to co on ci taką fabrykę pieniędzy, ale to później będzie. Na razie to będziemy sprzedać manualnie. I tutaj widzicie, mi się siła tak zepsuła, ta paleta też coś się odwaliło z nią. No, a ten, wracając, dlaczego nie było czwartego odcinka? Ponieważ jak chciałem go montować, to zorientowałem się, że go nie mam. W ogóle go nie ma. Myślałem, że go zapisałem sobie na USB, jednak nie. Nie zapisałem. No i niestety nie mogę tego odcinka przywrócić, a już nie chcę, wiecie, powtarzać, jak tu mam już zbudowane. Także niestety czwartego nie będzie, nie będzie i nie będzie. O, nie będzie, nie będzie. <laughs> Powtórzyłem się. No, ale powiem wam, o, widzicie, ile zarobiłem na tej sałacie? 70, jak patrzę, 4000. To powiem wam bardzo dużo. Zdążyło mi się wyprodukować 1,5 jakby palety wełny, więc ją też sprzedamy.
No, ogólnie początek tego odcinka to będzie sprzedawanie wszystkiego, co mi się wyprodukowało. I mówię wam, warto będzie czekać dalej, bo to, co planuję tutaj zrobić, tutaj przy tym skupie w ogóle i tam, gdzie są te bele, to tutaj jeszcze będzie nowa kosiarka. Nowa kosiareczka będzie. No i ten zbieramy. Zainstalowałem moda, który, wiecie, jakby urealnia te bele, czyli są bardziej okrągłe, jak widzicie, nie są takie kwadratowe, w sensie, wiecie, jakby się zaginają. Tutaj mi się mod na mierzenie drewna, wiecie, na 5 metrów, jakbym chciał zmierzyć, ale już wiedziałem, jak usunąć poprzednich, teraz nie wiedziałem, jak to usunąć. I powiem wam naprawdę, nadal mi te wyładowanie nie działa. Może ja coś robię źle, może nie wiem. Naprawdę co robię źle, ale ponad 58 tysięcy litrów kiszonki. Tutaj próbowałem wyładować, ale postanowiłem już zrobić to ręcznie. Siła mi nadal wariuje. Jakbym tańczył. <laughs> Ale nie, ale powiem wam, dużo zarobimy w tym odcinku. Naprawdę dużo. Sam byłem w szoku, ile zarobiłem już w piątym odcinku. Czyli w dzisiejszym, już piąty odcinek, no już mogę powiedzieć, że zarabiamy już dużo. Będzie też nowy ciągnik, więc poczekajcie. Naprawdę, że <laughs> poprzedni odcinek był, wszystkie te ciągnik dopiero wynajęty, a już nowy, no wszystko nowe, no. Cóż, czwarty odcinek, nie zobaczycie, no trudno. Ogarnąłem w ogóle tego GPS-a. Będzie używany, ale ogarnąłem połowicznie, jakby to powiedzieć. Dobra, ładujemy nasze wióry. Zdążyły się wyprodukować. Świetnie to jest, bo przewinąłem specjalnie na grudzień, bo w grudniu wióry są najbardziej opłacalne. I 46 tysięcy dostaliśmy. Tak będą zrobimy z kilka kursów, bo przyczepa ma pojemność 20 tysięcy litrów, a w fabryce, tak jak widziałem tam kątem oka, było 80 tysięcy, więc jakieś 4 kursy i lecimy dalej. Jak bardzo mi się podoba to miejsce, możecie dać znać, czy wam się też podoba, bo bardzo lubię budować tutaj, więc staram się jakoś ładnie, żeby to wyglądało, nie tylko funkcjonowało. Wiecie, fabrykę postawię, niech mi działa, ale też żeby to ze sobą grało. No, na przykład mamy tutaj wjazd na tę szklarnię. No ogólnie, no. Silos też, jak tam zobaczycie później, też jest dobrze. Jak dla mnie, bardzo dobrze udekorowany.
Staram się, żeby mi się grało ciekawie, żeby ten save, na którym gram, zawsze był ciekawy, dlatego się tak rozbudowuję. Ja tu nie tylko polegam na produktywności, żeby wiecie, zarabiać, zarabiać, a wszystko wygląda jak gówno. Powiedzmy sobie szczerze, jak gówno. Że tutaj budynek, nawet nie pomalowana ścieżka, niech będzie, ma tylko służyć. Nie, ale to ten. Teraz sobie bierzemy właśnie kultywator, szukamy, bo będziemy teraz robić, jak już mówiłem wcześniej, pole. Pojawi się nowy ciągnik, szukałem jakiegoś niedrogiego do wypożyczenia, ale też żeby ładnie wyglądał. Takiego, którego bym nie używał. Chciałem John Deere na początku, bo bardzo lubię John Deere. Mam swoją drogą taki kubeczek, może wstawię w montażu. Zastanawiałem się nad Valtrą, ale w końcu padło na McCormicka. Tak? McCormicka. Tego słabszego, co jest w grze. I bierzemy sobie kultywator marki, teraz żebym się nie pomylił, Kuhn. Proszę Państwa, jakieś wirusy mnie atakują. <laughs> Dobra, zwracamy sobie kosiarki, bo już nie będą nam potrzebne w ogóle, już będzie wszystko praca. Też. I to będzie bardzo duże pole. Bardzo duże. Już wam mówię, że planuję, będzie planowane, będzie żniwa na dwa kombajny, bo tego bizona to ja nie chcę oddawać, bo co z tego, że się nie nagrało, ale przynajmniej zobaczycie go w akcji na większym polu. Nie na mniejszym, na większym. Usuwam sobie drzewo, bo stał na mojej drodze. O, dostałem achievementy. Siła znowu mi wariuje. I robiliśmy sobie cięcie, żeby ta siła nie wariowała. I się zgadzało. Usunąłem moda Super Person, bo ja miałem Lumberjacka. Super Person odinstalowany i już siła nie wariuje. Bardzo dobrze. To pole będzie długie, aż chyba do tego lasu, jak pamiętam. Jak dobrze nagrywałem. Tak, prawie do tego lasu. I sobie używam tego naszego GPS-a, bo będzie prosto. Ja mogę sobie tak nagrać właśnie jak jedzie. Nie muszę się martwić, że mi wyjedzie, że nie zrobię mijaka czy coś. Po prostu jedzie. Ja mogę po prostu wam pokazać naszą farmę. Przepiękną farmę. Naprawdę zakochałem się w niej w sumie. <laughs> Robimy sobie obramówkę pola. Duże pole będzie, bardzo duże. I jeszcze będzie, i powiem wam, co będziemy siali. Będzie siany jęczmień. Będzie siany jęczmień na razie. Na razie nie planuję niczego innego, bo ten jęczmień pójdzie na mąkę. Najpewniej. Ten jęczmień pójdzie na mąkę albo na sprzedaż. Jedno z dwóch.
Tutaj robimy, no niestety to nie będzie takie kwadratowe pole. Przepraszam, prostokątne. Kwadraty, a prostokąty to inna rzecz. W sumie to... Teraz przepraszam, jeśli zrobię błąd w tym, co powiem, ale każdy kwadrat to... Każdy prostokąt, nie. Każdy kwadrat to prostokąt. <laughs> No i pewnie coś chyba głupiego pewnie powiedziałem. Rysujemy nowe pole, żeby pracownik mi dokończył, bo nie będziemy cały odcinek jeździć. Jeszcze tutaj wrócimy. Jeszcze tutaj wrócimy na spokojnie. Coś mi się składa. A, bo chciał jechać do tamtego. No zaznaczyłem, że zacznij od najbliższego punktu. I zrobił mijaczki. Będzie trzeba je poprawić. Przesunąłem teraz wszystkie rzeczy, bo tutaj będzie właśnie rozbudowa gospodarstwa. Szukam sobie jakiś wiat. Nie będzie ta podstawowa, jakby będzie podstawowa wiata, już mogę wam powiedzieć. Ale z dodatkową funkcją garażu, warsztatu. I będzie fajny domek, do którego będzie można wejść. Pięknie za duże. O, wzięliśmy. Zastanawiałem się, gdzie postawić go. Położyłem przy owcach. Trzeba usunąć drzewo z farm, z terenu. Przestawiamy. Ja mówię wam, jak chodziłem na siłkę, to ja umiem <laughs> przerzucać jedną ręką. I teraz szukamy domku. Jakiegoś niedrogiego, ale zarazem fajnie wyglądającego. Chociaż <laughs> ten domek brazylijski, bo to jest Brazilian Farm, to jest drogi. Tutaj inne patrzę, które są tanie, ale w ogóle nie pasują klimatycznie do tego gospodarstwa aż tak. Więc w końcu postanowiłem wydać te pieniądze na ten brazylijski farmę, domek. I czas ogrodzić nasze małe gospodarstwo. Chałupę ogrodzić, o. Coś tutaj nie mogłem właśnie postawić przy tym skupie, ale nie szkodzi. Tutaj będą planowane dwa wyjazdy. O, pierwszy wjazd jest zrobiony. Teraz lecimy po kolejny. Zrobimy tutaj... <laughs> Chciałem usunąć płot i przypadkowo usunąłem wiatę. Niezły jestem. Ale tak, usuwamy płot, bo zły chyba postawiłem, albo odwrotnie był. No ale dobra, już robimy dalej prosto i usuwamy i drugi wjazd na to gospodarstwo jest zrobiony. Super. Teraz ogrodzimy owce, żeby mi nie uciekły. Żeby one na pewno mi nie uciekły z tej z zagrody nie, ale z tego pastwiska. No, ładnie to wygląda. Co sądzicie o tym? Pracownik skończył robić mi to, pole mi skończył robić, więc trzeba poprawić po nim mijaczki.
Świetnie, jakby patrząc na to pracownikiem chyba Giantsa nawet bym nie mógł zrobić takiego pola, bym musiał sam jeździć, więc się cieszę. Już mi tam te mijaczki nie przeszkadzają, że są. I tak, niech mi pracownik teraz sieje owies, a ja będę poprawiał mijaczki. O tak, żeby mijaczki nie było, żeby pracownik się nie zatrzymał przede wszystkim. Używamy moda GPS i jedziemy. Patrzcie, jak pięknie te wyglądają dwa ciągniki. Kolejny achievement. Ja mówiłem wam, że dopiero się od niedawna przerzuciłem na komputer i gram. Więc tu achievementy mogą wpaść. Jedziemy, jedziemy. Naprawdę mi się podoba, jak pracownik idzie z przodu, a my z tyłu. Świetnie to wygląda. I robimy teraz mijaczki. Teraz już jak zrobię tutaj przejazd, to już mógłbym go zostawić, by sobie poradził, ale żeby nie żeby zwiększyć troszeczkę nasze pole, to i tak te mijaczki usuniemy. Mógłbym zostawić, zrobić taką wyspę, ale zostawimy, nie? Bo to brzydko wygląda. I ostatnie mijaczki zrobione. I świetnie, teraz czas, zatrudnię sobie pracownika na tym mniejszym polu, żeby mi już kultywatorował. Kultywatorował. Dobrze to chyba powiedziałem. Robimy sobie kurs, żeby zrobił tam dwie uwrocie i dobra. To na razie wszystko. Jak patrzę, teraz się zajmiemy malowaniem gospodarstwa, żeby nie jeździć, jak to mówiłem, nie lubię jak jest budynek i trawa, że to źle wygląda. A tutaj planujemy, żeby to miało, wiecie, gospodarstwo miało sens. Nie ma silosu, jest silos poza płotem, czyli chyba... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. No ale jak dla mnie to jest, jak ja buduję gospodarstwa, ja nie mówię wam, nie jestem dobrym budowlarzem. Czasami mi się zdarzy, że dobrze zbuduję, czasami nie. Ale tak buduję średnio z silosem, a tak to patrzę, ta farma jest nietypowa jak na moje budowanie. Oczywiście kamyki, żeby coś było na tej drodze. Tutaj pomalujemy. Pozostałość po farmie po zagrodzie owiec została usunięta. I czas dodać kolejne ozdoby, czyli kamienie. Kamienie, tak. Drzewa. Postanowiłem iść w sosny. Sosny są dobre. Jakby wszędzie rosną sosny. Oj, mi coś się wyświetliło podczas montażu. Sosny jakby pasują. Tu prawie wszędzie rosną sosny, więc Więc będzie dobrze pasowało to. Czas dać picia moim owcom, bo im brakowało. Pracownikowi skończyły się te nasiona, więc zrobiłem, żeby się kupiły. Dobra, dajemy owcom wodę i czas odstawić naszą beczkę. Odstawię ją jak najbliżej owiec, żeby wiecie, wyjechać, naładować. Postanowiłem się nie męczyć z tym, bo cofanie u mnie jest też niedobrze opracowane. Nie umiem na klawiaturze, więc postanowiłem super siłą sobie pomóc. Teraz parkujemy naszą przyczepę. Jak będą żniwa, to wezmę sobie kombajn z dłuższą rurą, tak żeby nie musiała się zaczepić. Potem problem był z bizonem, że się zaczepiało. Dobra, to chyba wszystko, jak tu patrzę. Oddajemy nasz ten i jak patrzę, to wszystko, co mogłem posadzić, to jest. I oto nasz nabytek, czyli kosiarka Krone i prasa Krone. Wypożyczymy sobie te dwie rzeczy od innej firmy i powiem wam tak, z kilku maszyn zrobiły się dwie. Dwie albo... A nie, przepraszam, jeszcze zapomniałem doliczyć owijarki. Trzeci element. Ale tak naprawdę z czterech elementów, pięciu, zrobiło się trzy. To jest dobrze. I przynajmniej wiecie, nie muszę zatrzymywać pracownika, bo on... Tu się w ogóle nie trzeba zatrzymywać, bo to jest prasa kostkowa. Tu nie potrzebuje wyładowania. Robimy sobie obrysy pola. Powiem wam tak szczerze, tak, teraz sprawdziłem, dokąd mogę sobie zrobić, dokąd mogę kosić. Zrobiłem te, wracając, zrobiłem te obrysy pola, ale jak już zaznaczałem pole, to zrobiłem je za małe. Później to się okaże, tu zobaczycie, będzie taki wielki miaczek. A w kabinie za bardzo nie widać. Jeszcze chyba będzie raz pokazane. Nie? No to nie. Ale ogólnie w kabinie tak nie było widać, w sensie nie wyglądało tak ładnie. No, obrysy prawie już zrobione, już dojeżdżamy. I obrysy uważam za skończone. I robimy teraz pole na mapie. Uwaga. Tak, zrobione. Czas zatrudnić pracownika, żeby mi zrobił kostki, ja nie żebym nie musiał go zatrzymywać. Taka ma PS, i tak musiałem go zatrzymać potem. I postanowiłem teraz wyciąć właśnie drzewa, żeby mój pracownik się w ogóle nie zatrzymywał. Sobie przyspieszyłem bieg. Teraz mogę powiedzieć, że jestem flashem. Oczywiście flashem farminga.
Ja tam nie potrzebuję żadnej mocy, po prostu szybki jestem. <laughs> Ale tak, pracownik skończył kultywować. Ja bardzo przepraszam, jeśli się bardzo pomylę. Bardzo przepraszam. Kultywatować. Wydaje mi się, że źle powiedziałem. Ale tak skończył. I pracownik drugi skończył siać. Może małe mijaczki zostały. Chciałem usunąć pole, ale <laughs> naprawdę ja nie wiem, czasami coś kliknę i mogę usunąć, a czasami nie wiem nawet jak usunąć. I zobaczcie, ten silos jest bardzo ładnie wykonany, jak w moim guście. W moim wykonaniu mi się bardzo podoba. Puszczamy pracownika, żeby siał. No, mówiłem, że będę musiał go i tak, że zatrzyma się, bo wjechał na belę. I jak widzicie, fajny mijaczek tutaj zrobił, takie jakby, nie wiem, pasy. <laughs> Widzicie, jakie to mijaczki. Dobra, zatrudnimy dalej go. Coś nie chciał jechać, więc musiałem go zwolnić i znowu zatrudnić. I teraz pojechał na szczęście. I znowu zrobił mijaka. Dobrze, co my teraz bierzemy? A tak, bierzemy sobie owijarkę. Zastanawiałem się, czy nie brać też takiej samojezdnej, że też jak z tymi okrągłymi jeździłem, że będę jeździł, ale wziąłem tego Andersona, jakby to nazwać, żebym się nie pomylił, stacjonarna jakby owijarka, stoi i owija. W takie rękawy. Jedziemy z przyczepą i wybieramy, co chcemy załadować. Wybieranie, wybieranie i ładunek. Załadowane, lecimy dalej. Jak widzę na osi czasu, to zaraz będziemy się zbliżać do końca odcinka. I tak, to już jest ostatnia akcja na ten odcinek, czyli foliowanie, owijanie, zbieranie i wywrotka. I wywrotka. <laughs> No, mój pracownik skończył kosić. Załadujemy belę, to chyba wszystkie, nie, jeszcze jedna. I jedziemy owijać. Jedziemy owijać w rękaw. Kurde, naprawdę mi się już podoba ten save. Pięknie to wygląda już ta farma. Ale to nie znaczy, że dziękuję, fajnie farma wygląda i tyle. Ja wam powiem, jak nie zarobię 2 milionów, albo nie wyjdzie jeszcze Farming Simulator, to ta seria będzie raczej trwała. Ale jak chcecie serduszko, to możecie napisać komentarz super budowa. Super budowa i będzie serduszko. Serduszko ode mnie. Przestawiamy naszą ciężarówkę. Foliujemy.
No, ogólnie już mam plany na szósty odcinek. Już wam mówię, że będzie nagrywany. Teraz raczej już w tym tygodniu raczej obiecuję. Już się pojawią 3 odcinki, jak miało być w tym tygodniu. No niestety wyszło jak wyszło. Skończyliśmy kosić trawę, a to już koniec w sumie będzie, więc siemaneczko.